No lepszy jest, lepszy. Uuu. Złociutki taki. Czekaj. Czekajcie, o. Jest bardziej taki. Takim overlayem. Jakby piasek na nim, nie? Fajny taki różowy. Ty. Czajcie tak pikować? Z takim różowym skinem. Skiny, które wyglądają lepiej w Battle Scarred niż Factory New. Dobra. Pierwszy skin. Smok Kumicio. Tak wygląda Factory New. I Battle Scarred. Czy lepiej? Inaczej. Nie wiem. Ciemniejszy taki. Mimo Factory New lepszy. Się świeci. Dobra, następny skin. AWP Chrome Cannon. Działo chromowe. Działo chromowe. Tak wygląda Factory New. Nie podoba mi się ona, to po oczach raziłaby. Raziłaby po oczach twój. Battle Scarred. Ona czymś się różni? Luneta ciemniejsza jest. Nie wiem. Nie podoba mi się ten skin. Dalej. Next. Mac 10 Hot Snakes. Pokaż. Gorące węże. Tak wygląda Factory New.
No lepszy jest, lepszy. Uuu. Złociutki taki. Fajny, fajny. Ten tutaj pierwszy skin, który jest lepszy chyba. Battle Scarred, jakiś no scam to był. Naprawdę ładniej wygląda. Lecimy dalej z filmem. AWP Kraków. AWP Kraków. Fajny taki różowy. Ty. Trzeba tak pikować? Z takim różowym skinem. Fajny, fajny. A Battle Scarred? Niby ma być lepszy. Ty, no fajny. Ciemniejszy. Po prostu. Po prostu ciemniejszy. <clears throat> Sorry. Smok kumicio. Może być. Skin, dobra. Co tam jeszcze gościu ma? Ma, to tyle. Nie wiem, może jakiś inny jeszcze? O, dobra. High Seas. Autoszmata. Nikt tym nie gra. USP 27? Jest taki. Co to są za nazwy teraz te nowe? Dobra. Testujemy. USP 27. To on na taki 3D trochę. Co to no? Factory New. Battle Scarred. No, taki bardziej co? Brudny. Zielony bardziej. Do zielonych ekwipunków spoko. Takich tych ciężkich bardziej. Dobra, next. Rainbow Spoon. Galil. To na pewno będzie lepsze. Patrzcie teraz, patrz. Tak wygląda Factory New.
Tak wygląda Battle Scarred. Czekaj. Czekajcie, o. Jest bardziej taki takim overlayem. Jakby piasek na nim, nie? Fajny. Jeszcze te zielone takie ten. Jak Case Hardened trochę.